Magia to miejsce mocy.
Charakterni, co? Wracaj skąd przyszedł. Wiesz, co o was mówią?
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie.
Dwa duże poproszę, tylko migiem!
Proszę pana, trochę kultury.
I wtedy patrzę, a on rach, ciach i duszkiem wypił pół beczki.
Geralt, tutaj!
O, białowłosy! Ty mi wyglądasz na takiego, który się lubi napić.
Dzięki, może innym razem.
No co ty, nie daj się prosić. Ja stawiam.
Popisujesz się.
Oczywiście, że tak. Ty byś się nie popisywał? Uwielbiam bawić się czasem.
I przyprawiać nim piernik.
Widzę, że słuchałeś. Rzeczywiście mam słabość do czasu. Kiedy nad nim panujesz, możesz robić różne ciekawe rzeczy. Na przykład dosypywać świństw do zupy ludziom, których nie lubisz.
Kim ty właściwie jesteś?
Gaunter O'Dimm, zwany...
Nie o to pytam.
A, więc chcesz raczej wiedzieć, czym się zajmuję? Zasadniczo daję ludziom to, o co proszą. Można powiedzieć, że spełniam życzenia.
I pakujesz ludzi w kłopoty.
Nie ja, tylko ich źle sformułowane życzenia. Ja jestem uczciwy. Daję ludziom tylko to, czego chcą. A to, że często pragną rzeczy niegodziwych, to wyłącznie wina ich zgniłej natury.
Nie jesteś człowiekiem, to jasne. Kim w takim razie? Demonem? Dżinem?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Tak.
Nie, Geralt, nie chcesz wiedzieć. Ten jeden raz ci daruję i nie spełnię twojego życzenia. Ci, którzy poznali moje prawdziwe imię, albo już nie żyją, albo spotkało ich coś znacznie gorszego. A ty jesteś mi jeszcze potrzebny.
Naprawdę panujesz nad czasem? Czy to tylko kuglarska sztuczka?
A co za różnica?
Spora.
Powiedzmy, że czas zawsze mnie fascynował, więc nauczyłem się, jak z niego korzystać.
Czemu akurat czas?
Geralt, istnieją trzy wymiary. Długość, szerokość i wysokość. Czas jest czwartym wymiarem. Na moim miejscu ukochałbyś sobie szerokość? No proszę cię.
Czemu zawdzięczam twoją obecność?
Chciałem ci pogratulować. Pięknie poradziłeś sobie z Olgierdem i już prawie spłaciłeś swój dług.
Miałem spełnić trzy jego prośby i zrobiłem to. Zdejmij ze mnie to znamię. Jesteśmy kwita.
Prawie. Żeby wypełniła się litera kontraktu, musisz zrobić jeszcze jedną rzecz. Sprowadź Olgierda do starej świątyni Lilwani.
Nie było o tym mowy.
Owszem, było. Jako światły człowiek na pewno wiesz, że każda umowa zawiera tak zwane kruczki, drobne zapisy, które jednak wpływają na ostateczną treść kontraktu. Dotyczy to także umów ustnych. Pamiętasz, jak powiedziałem, cytuję, wierzę jednak, że wszystko dobrze się skończy, a potem spotkamy się we trzech i podziękujemy sobie za wspólne przeżycia. Koniec cytatu.
Tak, pamiętam.
Wywiąż się z umowy, wtedy zdejmę znamię. Nigdy więcej nie będziesz mi przeszkadzał, kiedy z kimś rozmawiam.
Co u licha? Czemu mam muchę w zupie? I skąd się tu wziąłeś?
Jestem Wiedźminem, a to czyni mnie nadludzko szybkim.
Ty mi wrzuciłeś muchę do zupy?
Nie, posłuchaj uważnie. Powiesz swojemu atamanowi, żeby przyszedł do świątyni Lilwani. To na południe stąd. Wejście jest w jaskiniach.
Co tam się dzieje?
Świątynia Lilwani. Zrozumiałeś?
Zrozumiałem. Czekaj! Była tu ta medyczka, twoja znajoma. Prosiła, żebyś do niej zajrzał.
Dzięki.
Ludzie, widzieliście?
Nie pocisz się w tej kurcie?
Chłop padł trupem!
Przed chwilą go widziałam żywego.
Pijany był. Może zemdlał.
Jak zemdlał, jak cały we krwi jest?
Wiedźmin w karczmie to i na ludzi uroki padają.
Taka znakomitość, no no.
Znowu ten ból głowy.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Shani, wszystko w porządku?
Geralt, jesteś. Poczekaj chwilę.
Co tu się stało? Miałaś włamanie?
To? Nie. Po prostu się wyprowadzam.
Co? Kiedy? Dokąd?
Ach, nie o tym chciałam z tobą rozmawiać. W każdym razie nie tylko o tym, ale niech będzie. Wyjeżdżam, Geralt. Na front wschodni. Do Kaedwen.
Nic nie mówiłaś, że zamierzasz się przeprowadzić.
Bo nie wiedziałam. Aż do dzisiejszego poranka. Przyszło do mnie dwóch żołnierzy. Powiedzieli, że Redania znów mnie potrzebuje.
Nie mogłaś odmówić?
Może mogłam, ale nie chciałam. Moim powołaniem jest leczyć ludzi, a nigdzie pomoc medyczna nie jest tak potrzebna jak na froncie.
Nie mogłabyś zostać?
I co by to dało, Geralt? Wtedy na weselu było bardzo miło, ale ty masz swoje życie, a ja swoje. Na dłuższą metę to nie miałoby sensu. Wiesz o tym równie dobrze jak ja.
Uważaj na siebie. Proszę.
Ty też.
Co wyczytałaś o Olgierdzie?
Szybko porzuciłam księgi. Uznałam, że jeśli mam się dowiedzieć o nim prawdy, powinnam znaleźć kogoś, kto go zna.
I znalazłaś?
Okazało się, że nie muszę daleko szukać. Mój kolega z uniwersytetu, asystent profesora Premetycjusza Szezlocka, specjalisty od czarnej magii, twierdzi, że widywał u niego Olgierda von Everec. Profesor bardzo się zapalił do jakichś badań, które Olgierd mu zlecił i ponoć od tego zbzikował. Zazdrośnie strzegł notatek i nie dopuszczał do nich nikogo, nawet swojego asystenta.
Gdzie znajdę tego profesora?
Tu, w Oxenfurcie. Siedzi zamknięty w swoim domu na terenie uniwersytetu. Pilnują go łowcy czarownic.
Jest w areszcie domowym?
Tak naprawdę to nie wiem. Część środowiska akademickiego ma go za zdrajcę. Mówią, że zaprzedał się łowcom czarownic za sporą sumkę w złocie. Ale jego asystent zarzeka się, że profesor uważa, że łowcy go przed czymś chronią.
O, a ty jak myślisz?
Z pewnością jest dla nich cenny. Wykładał okultyzm i czarną magię. To prawdziwa skarbnica wiedzy w tym obszarze. Jeśli naprawdę zwariował, nie zdziwiłabym się, gdyby go wykorzystywali.
Muszę porozmawiać z tym profesorem.
Pójdę z tobą. Uniwersytetu pilnują redańscy strażnicy. Sam nie przejdziesz.
Strażnicy rzadko bywają dla mnie przeszkodą.
Jeśli ich poranisz, to ja będę musiała ich zszywać. Poza tym może trafimy na kogoś znajomego i po prostu nas wpuści.
Jak w ogóle w tej chwili działa uniwersytet?
Masz na myśli po tym, jak Radowid go zamknął?
Mam na myśli, czy jest dobrze strzeżony.
Część akademików uciekła na daleką północ. Co odważniejsi zostali. Udają szewców i praczki. Dlaczego pytasz?
Po prostu jestem ciekawy. Widzę, że akademicy zachowują się prawie jak czarodzieje.
Dla Radowida nie ma większej różnicy między uczonymi a czarodziejami.
Ciebie jakoś toleruję.
Bo jestem mu potrzebna. Na razie.
Front wschodni, a co potem?
Zależy, gdzie mnie wyślą.
Gdziekolwiek to będzie. Uważaj na siebie.
<laughs> Bez obaw. Zawsze uważam.
Charakterni, co?
Stać! Z rozkazu króla wstęp na uniwersytet jest zabroniony.
Nawet dla wykładowców?
Dokładnie. Bez wyjątków.
Widzę, że stałeś się bardzo zasadniczy, Norbercie. Mam wrażenie, że kiedy cię leczyłam, byłeś dla mnie milszy. Przy okazji, jak twoja noga?
W porządku. Jakby nigdy żaden bełt jej nie przebił.
Cieszę się, bo widzisz, gdybym cię wtedy nie operowała, byłbyś kuter nogą do końca życia.
<clears throat> Bruno?
No?
Może byśmy ją jednak wpuścili, co? To porządna babka jest, przecież niczego nie ukradnie.
No dobrze, ale wchodzi sama. Wiedźmin za bardzo się rzuca w oczy, a nie chce mieć przez niego kłopotów.
Zgódźmy się. Pójdę tam sama i pomogę ci wejść od podwórka.
Jak?
Nie wiem, znajdę sposób. Od strony rzeki zwykle jest mniej strażników.
Zgoda.
W porządku. Wpuśćcie mnie.
Geralt! Psst. Geralt, jesteś tam?
Jestem.
Łap linę.
Skąd wzięłaś linę?
Długa historia. Dobrze nam idzie. Dom profesora Szezlocka jest na końcu tej ulicy. Pilnują go łowcy czarownic, a ich na pewno nie uda mi się przekonać.
I tak zrobiłaś dla mnie bardzo dużo. Dziękuję ci, Shani.
Nie ma o czym mówić. Na moim miejscu zrobiłbyś to samo. Jakbyś chciał mnie jeszcze odwiedzić, to będę u siebie. Pakowanie zajmie mi trochę czasu.
W takim razie do zobaczenia.
A co to ma być, psia mać? Posrałeś się ze strachu?
Żałosne.
Dwóch stron go obejdź.
Zamknięte. Na cztery spusty. Muszę znaleźć inną drogę. Może zostawił otwarte okno. Srebrny lamen. Nie znam tego sigila. Wygląda na dawno nieużywany. Stłuczone lustro. Nie wygląda, jakby po prostu komuś upadło. Może ktoś przestraszył się tego, co w nim zobaczył. Mniejszy klucz Giliana Alboko. To o demonach. Strasznie zakurzona.